Czy kilka szachedów nad Polską to powód do paniki? Nie, ale to powód do zimnej strategicznej kalkulacji. W rosyjskiej przestrzeni informacyjnej od lat powraca narracja o prezencie Stalina dla Polski w postaci zachodniej Polski i o rzekomej rewizji historii, którą Moskwa przypomni Polakom. W praktyce oznacza to tyle: seria testów reakcji. Jak daleko można zajść, nie napotykając odpowiedzi? Jak wiele można wypróbować, zanim w ogóle padnie słowo piąty artykuł NATO. Kreml od dawna mówi językiem ograniczonej eskalacji i przesuwania granicy o pojedyncze stopnie. Milimetr po milimetrze. W tym języku głównym czasownikiem jest sprawdzam. Rosja sprawdza, sojusznicy odpowiadają lub nie. A gdy nie odpowiadają, testy się powtarzają. Ta logika jest aż nadto czytelna. W tym kontekście pojawiają się dwie kwestie. Po pierwsze Rzeszów, logistyczne serce wsparcia dla Ukrainy, punkt przerzutowy, węzeł symboliczny i operacyjny. W rosyjskiej propagandzie od dawna funkcjonuje uzasadnienie ewentualnego ataku na centra logistyczne Zachodu, opakowane w narrację o środkach zapobiegawczych. Z punktu widzenia Kremla uderzenie w Rzeszów nie byłoby uderzeniem w państwo NATO, tylko uniemożliwieniem dostaw broni reżimowi w Kijowie. Taki język został już dawno przygotowany. Pozostaje pytanie, czy zmiany polityczne po drugiej stronie Atlantyku zachęcają do takich testów. Po drugie, zachodnie regiony Ukrainy. Tu pojawia się idea, którą warto przemyśleć poważnie. Strefa zakazu lotów nad wybranymi obszarami, wprost argumentowana ochroną ludności polskiej przed spadającymi nad granicami szczątkami rosyjskich środków napadu powietrznego. Tak wiem, to byłby jakościowy skok sojuszu, ale właśnie o to chodzi, o zmianę kalkulacji w Moskwie.